Nadzwyczajne zwyczajności. Rozdział Ilona. Czy pani byłaby zazdrosna o mnie, gdyby była żoną mojego ojca? Nie bardzo zrozumiałam, o jaką sytuację chodzi. Ilonko, jeszcze raz powiedz. Mieszkam z mamą i jej mężem, który nie jest moim ojcem. Swojego taty nie widziałam czternaście lat. Tata nas zostawił, gdy miałam iść do szkoły. Przez jakiś czas nie płacił mamie alimentów, więc mama podała sprawę do sądu i komornik zaczął je odzyskiwać. Tata miał jakieś trudności, dlatego nie mógł ich mamie przysyłać. Niedawno do mnie zadzwonił i zapytał, czy mógłby się ze mną spotkać. Od razu się zgodziłam, chociaż nie pamiętam go wcale. Pragnęłam zawsze widzieć swojego ojca. Mój przyrodni brat ma ojca na co dzień, a ja nawet nie wiem, jak mój wygląda. Zapytał, czy może przyjechać do nas ze swoją żoną. Było mi całkiem obojętne, byle on był. Gdy weszli do mieszkania, podszedł do mnie i od razu mnie przytulił. Powiedziałam: tato, to ty naprawdę jesteś moim tatą? A on rozpłakał się jak dziecko. Ja też płakałam. Powiedział, że naprawi błędy, postara się mi wynagrodzić tamte minione lata, które zepsuł. Będzie płacił pieniądze i zabierze mnie na miesiąc nad morze. Niewiele słyszałam tych obietnic. Najważniejsze, że go zobaczyłam. Później zabrał mnie do galerii. Jego żona została u nas w domu. Byłam tylko ja i mój tata. Chciałam, żeby wszyscy widzieli, że ja idę ze swoim tatą. Ja mam tatę! Jego żona chyba jednak była o mnie zazdrosna, bo ciągle dzwoniła i pytała, kiedy wróci. Czy pani też byłaby taka zazdrosna? Nie wiem. Nie mogę sobie wyobrazić takiej sytuacji. I chciałabym, żeby one się nie zdarzały. Jednak wiele rzeczy od nas nie zależy. Myślę, że ona nie była zazdrosna, tylko może czuła się nieswojo, pozostając w domu z twoją mamą. Na pewno dla żadnej ze stron nie była to komfortowa sytuacja. Od początku było sztywno, gdy wszyscy siedliśmy przy stole. Ale będzie lepiej, bo tata obiecał, że będzie się ze mną spotykał. Obydwoje zaprosili mnie do siebie do domu. Tata obiecał, że po mnie przyjedzie. A ona natychmiast zapytała, czy nie mogłabym przyjechać sama. Nie pojadę, bo się boję jechać sama do innego miasta. Moja mama zawsze się o mnie martwi, bo jestem trochę niepełnosprawna. Gdyby mojej mamie coś się stało, tata zapewnił, że zabierze mnie do siebie. Jego żona też się zgodziła. Od tej pory mama nie musi się o mnie bać.